Cześć, jestem Nela, studiuję na Uniwersytecie WSB Merito i dziś mam przyjemność przeprowadzić wywiad z naszym ekspertem Łukaszem Sokalem, który jest ekspertem w dziedzinie doradztwa zawodowego, rekrutacji i HR-u.
Obecnie w ogłoszeniach rekrutacyjnych żadna firma, no może nie żadna, ale w większości firmy nie podają widełek finansowych, ile taki potencjalny kandydat może zarabiać. Natomiast dyrektywa unijna już się do nas zbliża i za kilkanaście miesięcy firmy w Polsce będą zobligowane do tego, aby takie widełki podawać.
Tak, to bardzo dobra zmiana. Warto wiedzieć, ile będziemy zarabiać, jeżeli idziemy na rekrutację do interesującej nas firmy. Jakie są najczęstsze błędy, które popełniamy w pisaniu naszego CV?
No, żeby było tak na opak, no to im więcej napiszemy, tak naprawdę tym gorzej, bo CV powinno być krótkie, powinno zawierać maksymalnie dwie strony, mówiąc szczerze. I im więcej tam napiszemy takich szczegółów o nas, które nie są potrzebne w rekrutacji, no to mogą spowodować niestety, że zostaniemy zdyskryminowani. Czyli jeżeli tutaj mówimy chociażby o wieku, tak? Czyli jeżeli będziemy pisać daty naszego urodzenia, albo też ulica, na której mieszkamy, nie ma potrzeby, żeby tego pisać w CV.
Jakie są najważniejsze umiejętności i kompetencje przydatne obecnie na rynku pracy?
Żeby było śmieszniej, to my już HR-owo o tym mówiliśmy do biznesu już kilkanaście lat temu, że nie same umiejętności twarde, techniczne będą w przyszłości jakby najważniejsze od kandydatów, ale właśnie te umiejętności miękkie, czyli umiejętność radzenia sobie w zespole, umiejętność radzenia sobie ze zmianą. To jest tak naprawdę rzecz, którą teraz widać, że ludziom jest to potrzebne, a nie potrafią do końca sobie z tym radzić, a biznes to zmiana tak naprawdę, więc trzeba potrafić się w tym odnajdywać. Jak i również takie umiejętności interpersonalne, czyli radzenie sobie w sytuacjach, kiedy trzeba dojść do jakiegoś kompromisu, kiedy trzeba na przykład coś wynegocjować. To są teraz kompetencje, tak kiedyś mówiliśmy o nich kompetencje przyszłości, a teraz one po prostu już są. Tych umiejętności technicznych czy wiedzy oczywiście można nauczyć w bardzo szybki sposób, natomiast umiejętności radzenia sobie w danej sytuacji nie jesteśmy w stanie nauczyć w 5 sekund. To po prostu trwa.
Jak przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej, aby zrobić jak najlepsze wrażenie na naszym potencjalnym pracodawcy?
Powinniśmy przed pójściem na taką rozmowę zastanowić się tak naprawdę, jaka jest moja motywacja, dlaczego chcę trafić do tej firmy, dlaczego zaaplikowałam akurat na to ogłoszenie i na to stanowisko. Musimy być w stanie odpowiedzieć sami sobie na te pytania, bo większość menadżerów oczekuje tego, że zatrudni osoby, które są bardzo zaangażowane i zmotywowane.
Jak wyglądają zajęcia na naszym Uniwersytecie WSB Merito?
No oczywiście, że zajmujemy się teorią, bo trzeba, bo cały czas Chodzimy wokół takich rzeczy jak prawo, tak jak przepisy prawa, kodeks pracy i tak dalej. No chociażby te dyrektywy unijne też, o których mówiliśmy. Teraz też weszła nowa o sygnalistach i tak naprawdę 24 września już weszła, więc my cały czas musimy być, że tak powiem, wokół tej teorii. Ale oczywiście ta praktyka ma największe znaczenie. Na WSB Merito zatrudnia się tak naprawdę osoby, które robią to na co dzień, tak jak ja po prostu. Oczywiście robimy sobie takie case study, tak, czyli studenci mają możliwość i okazję popróbować swoich sił, chociażby prowadząc rozmowy kwalifikacyjne na specjaliście HR mamy takie zajęcia, gdzie no, muszą zasiąść po tej drugiej stronie.
Jakie umiejętności i kompetencje zyskują absolwenci Uniwersytetu WSB Merito, wchodząc na rynek pracy?
Otwieramy ludzi do tego, żeby rozmawiali, żeby właśnie potrafili zderzyć się z tym dbaniem o ten kompromis, o te negocjacje. Szlifujemy też te umiejętności. No dzięki temu, że w większości rozmawiamy, więc tak naprawdę to nie wygląda tylko tak, że ja stoję i mówię o tym, o moja praca wygląda tak czy siak, tylko rozmawiamy też sobie o tym, że ja bardzo lubię, jak studenci się odnoszą do własnego doświadczenia z życia, tak? Czyli coś, co ja widzę po tej stronie od tej kuchni, to w jaki sposób oni to widzą, tak? W jaki sposób. Dzięki temu możemy to zderzyć i wymienić się też swoimi opiniami, doświadczeniami w życiu.
Jakie narzędzia są wykorzystywane w rekrutacji, które warto znać i praktykować?
No dużo się mówi teraz o tej sztucznej inteligencji, która no wjeżdża w każdy obszar. No u nas już nie wiedzie, bo już spróbowaliśmy, patrzyliśmy, jak to się ma do naszego obszaru, no i HR miękki no to nie jest miejsce na sztuczną inteligencję. Próbowano stworzyć programy, które będą czytały CV po słowach kluczowych, no i to nie za bardzo spełnia swoją rolę z tego tytułu, że no wiadomo, w Polsce nie uczy się dobrze robić CV, więc jak człowiek źle go stworzy i nie będzie umiał tych słów kluczowych dobrać, to możemy tak naprawdę my, czyli ja po tej drugiej stronie, stracić bardzo dobrego kandydata, bo on nie potrafił przeczytać CV. Więc nadal oczy moje są tak naprawdę najważniejsze do tego, żeby przejść przez to sito.
Podsumowując wywiad z Łukaszem, skoro AI nie jest w stanie nas zastąpić, tym bardziej zachęcam do studiowania. Więcej o budowaniu kariery, procesach rekrutacyjnych i narzędziach komunikacji dowiecie się na naszej uczelni WSB Merito. Do zobaczenia.